Witam serdecznie na konferencji prasowej porozumienie i współpraca polityczna Prawa i Sprawiedliwości, Prawicy Rzeczypospolitej. W konferencji udział biorą pan premier Jarosław Kaczyński, prezes Prawa i Sprawiedliwości, a także przewodniczący Prawicy Rzeczypospolitej, pan marszałek Marek Jurek. Bardzo proszę, panie premierze. Dziękuję bardzo. Proszę państwa, mówiąc krótko, postanowiliśmy się porozumieć. To jest porozumienie daleko idące bo przewidujące także współpracę wyborczą, przewidujące wspólną listę, chociaż później odrębne kluby czy zorganizowane grupy wewnątrz parlamentu, przy założeniu oczywiście ich ścisłej współpracy w wielu dziedzinach, a już w szczególności wtedy, na to bardzo liczymy, kiedy przyjdzie nam powoływać rząd. Doszliśmy wspólnie do wniosku, że to jest w tej chwili wyjście dla polskiej prawicy, a my jesteśmy głęboko przekonani, że to po prostu oznacza dla Polski jedyne. Jednocześnie, że ono ma pewne podstawy merytoryczne. Jeżeli ktoś zapoznał się z naszym oświadczeniem, oświadczeniem Komitetu Politycznego sprzed dwóch dni, to tam bardzo wyraźnie piszemy o tym, iż są takie środowiska, które mają bardzo wyrobione poglądy, że są politycy, którzy mają za sobą, o, jak w przypadku pana Marszałka, 35 lat działalności politycznej, bo zaczynał jako młodzieniec 17-letni i to była działalność polityczna bardzo konsekwentna i bardzo mocno podbudowana ideowo i mogę to zaświadczyć osobiście, bo przez lata, żeśmy współpracowali. I sądzę, że to była współpraca dobra e, i nadmiła, e, że pan marszałek jest człowiekiem ogromnie odczytanym, którego poglądy wynikają z takiego głębokiego przemyślenia kondycji współczesnego człowieka, kondycji narodu, czyli naszego narodu, polskiego narodu Kościoła. Są tutaj pewne różnice poglądów i one są także wobec tego podstawą. Mogą być podstawą do pewnych różnic o charakterze organizacyjnym. To nie dotyczy innych formacji, które dzisiaj działają na prawicy, bo tam tego rodzaju merytorycznej podstawy po prostu nie ma. I stąd zróżnicowanie naszego stanowiska wobec tych formacji. Tutaj cieszymy się, że osoby o poglądach tradycjonalistycznych, takich zdecydowanie tradycjonalistycznych, ale wynikających z głębokiego przemyślenia i znajomości rzeczy będą znów razem, chociaż w nieco innej formule niż kiedyś w Prawie i Sprawiedliwości, kiedy ono było szersze, ale mimo wszystko razem i że razem jestem głęboko przekonany, że będziemy iść do zwycięstwa i do... Tego, czego Polska dzisiaj tak bardzo potrzebuje, to znaczy do zmian, bardzo daleko idących zmian w naszym kraju. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę pan Marszałek Marek Jurek. Proszę Państwa, zawieramy dzisiaj porozumienie Prawicy Rzeczpospolitej Prawa i Sprawiedliwości. Jesteśmy razem w opozycji, w opozycji, którą dzisiaj kieruje pan premier Jarosław Kaczyński i premier Kaczyński jest tym politykiem, który odpowiada. Na którym spoczywa brzemię zbudowania większości i odsunięcia od władzy tego rządu, który mamy dzisiaj, przywrócenia polskiej racji stanu w polskiej polityce. Nie na innym polityku, tylko właśnie na liderze największej partii opozycyjnej. Z drugiej strony jestem przekonany, że chociaż nasze porozumienie jest porozumieniem symetrycznym, my jesteśmy małą partią. Prawo i Sprawiedliwość jest w tej chwili drugą partią w Polsce. Pewnie ta sytuacja w ciągu kilku miesięcy się zmieni, dlatego że. Nie wróżę dobrze temu rządowi. To nie jest porozumienie symetryczne, to jest porozumienie ugrupowań, które w moim przekonaniu mogą być komplementarne, mogą się uzupełniać. Prezydent Rzeczpospolitej będzie dalej kontynuować swoją pracę, pracując na rzecz cywilizacji życia, praw rodziny, silnej pozycji Polski w Europie, budową cieni chrześcijańskich w Europie, tych wszystkich rzeczy, którym poświęciliśmy te pięć lat pracy. I przede wszystkim zagwarantujemy obecność konserwatywną w polskiej polityce. W polskiej polityce będzie konserwacji jako element szerokiej prawicy, którą jestem przekonany, że nasze porozumienie dzisiaj wzmacnia. Jak Państwo pozwolicie na chwilę takiej dygresji szerszej, to ja byłem parę tygodni temu, sześć tygodni temu na Węgrzech. Miałem długą rozmowę z przewodniczącym parlamentu, z panem Laszlo Kewerem. I ta wizyta, i ta rozmowa, i inne rozmowy, które tam miałem w Budapeszcie, przekonały mnie do jakiego stopnia to węgierskie odrodzenie, które dzisiaj może być takim dowodem na to, że w XXI wieku można prowadzić skuteczną ideową politykę prawicy, jest efektem porozumienia szerokiej patriotycznej partii ludowej, jaką jest Fides i partii konserwatywnej, jaką na Węgrzech jest konserwatywna demokracja. Ja jestem przekonany, że dzisiaj robimy podobną rzecz w Polsce i że to porozumienie, z które, mamy, z, które z panem premierem Jarosławem Kaczyńskim dzisiaj podpiszemy, to jest taki rzeczywisty znak, nie tylko to z tego, co się dzieje w przyrodzie, ale rzeczywisty znak wiosny w prawicy w Polsce. W Polsce zaczyna się wiosna w prawicy, która powinna w przewidywalnym czasie, w bliskim czasie doprowadzić do zmiany władzy w Polsce i przywrócenia racji stanu dobra wspólnego jak zasad polityki państwa w miejsce tego, co dzisiaj widzimy. Tak naprawdę przekreślenie tych zasad w każdej dziedzinie życia od polityki zagranicznej przez politykę edukacyjną po kompletny brak polityki demograficznej czy naruszanie praw ludzi starszych. Dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o podpisanie porozumienia. Ej, panowie, panowie. Panowie, w ci, ci panowie. do, Panowie. <grymne> na panowie, w dół. Panowie, panie, Panowie, Jezus, dół. Panowie, Panowie, w dół. Panowie, w Panowie, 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 tutaj, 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 tutaj. Na Dobrze, dziękujemy bardzo. Bardzo prosimy o pytania. W pierwszej kolejności Polska Agencja Prasowa Tomasz Grodecki, proszę. Pytanie do pana prezesa i do pana marszałka. Chodzi o szczegóły porozumienia. Tak jak państwo powiedzieli, porozumienie obejmuje... Wspólny start na listach. Rozumiem, że w każdych wyborach i do zbliżających się i samorządowych i, i parlamentarnych. A czy porozumienie obejmuje także wspólnego kandydata na prezydenta i może już jest osoba wyznaczona? A druga rzecz to jest pytanie, które pewnie musi bać. To chodzi o, no pamiętam o okoliczności dostania się pana marszałka z prawem i sprawiedliwością i konflikt o ochronę życia poczętego. Co zmieniło się? Programy Prawa i Sprawiedliwości, podejściu tej partii, że, że, że pan marszałek decyduje się na współpracę. Dziękuję bardzo. ja bym poprosił pana marszałka, bo to bardziej były pytania do marszałka niż do mnie. Tak, w sprawie pierwszej nasze porozumienie, mówię wyraźnie, powtarzam to, co powiedziałem przed chwilą, że dzisiaj to na premierze Jarosławie Kaczyńskim, na żadnym innym polityku spoczywa brzemię zbudowania większości, która przywróci polskiej polityce, zasady racji stanu, interesu narodowego, dobra wspólnego i konsekwencją tego jest to, że w tym porozumieniu deklarujemy poparcie Prawicy Rzeczpospolitej dla kandydatury pana Jarosława Kaczyńskiego na prezydenta Rzeczpospolitej, jeżeli oczywiście premier Kaczyński będzie kandydował. I chcę od razu powiedzieć, no bo myślę, że wielu z Państwa mogłoby się interesować tą kwestią, że ta kwestia nie była przedmiotem negocjacji. Zresztą w ogóle negocjacje to jest raczej porozumienie, które bardzo szybko powstało ze wspólnoty intencji, ale ta kwestia nie była przedmiotem negocjacji. To jest nasza decyzja wynikająca z faktu, że opozycja może mieć różne nurty. W opozycji przede wszystkim, i tego wyrazem jest działalność Policji Rzeczpospolitej, potrzebna jest obecność konserwatywna. Ale opozycja musi mieć również lidera, tak gwarantuje jedność. I ta sprawa jest również potwierdzona w naszym porozumieniu, aczkolwiek mówię, nie była przedmiotem negocjacji, to jest element naszego stanowiska politycznego. I sprawa druga, to nasze dzisiejsze porozumienie, to jest konsekwencja zasady, którą głosiliśmy przez ostatnie pięć lat działalności w Lewicy Przyszedł czas, kiedy uznaliśmy, że prawica chrześcijańska konserwatywna, tak która odpowiada się przede wszystkim zasadami cywilizacji życia, praw rodziny, również aktywnej obecności chrześcijańskiej Polski w Europie, powinna mieć własną reprezentację polityczną. Ale od początku powtarzaliśmy, że po czasie naszego udziału we wspólnej partii, po czasie bezwarunkowego poparcia prawicy chrześcijańsko konserwatywnej dla PiS-u. Przyszedł czas na y, warunkową współpracę, ja bym powiedział dzisiaj nawet inaczej, na współpracę opartą o y, polityczne, partnerskie porozumienie, które dzisiaj zawieramy. Ja w pewnym sensie muszę powiedzieć, że rozumiem to stanowisko, dlaczego do tego dochodzi po pięciu latach, prawda? dlaczego wcześniej mimo różnego rodzaju propozycji, sugestii, do tego nie doszło. Na pewno o trwałości ruchu politycznego świadczy to, co Brytyjczycy nazwali preskrypcją, to znaczy jego trwałość i tak dalej. Rzeczywiście parę razy występowaliśmy w wyborach ogólnopolskich, potwierdziliśmy, że jesteśmy autentycznym ruchem społecznym. Myślę, że to jest również element tej różnicy między różnymi inicjatywami, które mogą powstawać a formacją, która jest, no i na bazie tego zawieramy to porozumienie z naszej strony, to jest wyraz naszej stałej intencji budowania szerokiego porozumienia na prawicy, ale z wyraźną, samodzielną obecnością chrześcijańską konserwatywną. Bardzo proszę, Monika Milan, proszę, plus. Dzień dobry. Panie premierze, podpisał pan dzisiaj porozumienie z prawicą Rzeczpospolitej o dialog, o współpracę na prawej stronie sceny politycznej. Apeluje także Solidarna Polska z Wziął Ziobro, wystosował do pana zaproszenie na dzisiejszy kongres i mówi, jeśli pan na tym kongresie się pojawi, to będzie gest tej współpracy, gest dialogu. Czy dostał pan to zaproszenie, czy pan je przyjmie? Dziękuję. Dostałem to zaproszenie. Natomiast jeżeli chodzi o przyjęcie, to jest tutaj pewna zasadnicza trudność. Ja starałem się wytłumaczyć, jeżeli chodzi o Prawicę Rzeczypospolitej, to jest to formacja konserwatywna, tradycjonalistyczna, która ze względów ideowych, ze względu na swoją wyraźną, można powiedzieć, zakorzenioną w pracy intelektualnej odrębność, ma prawo do pewnej suwerenności. Natomiast w wypadku Solidarnej Polski to to jest doraźna inicjatywa, która poza tym, że szkodzi prawicy w no, żadnych innych cech, o których bym mógł tutaj powiedzieć w sposób pozytywny nie ma. Idea dwóch płuc prawicy jest ideą prawicy, która przegrywa. To wystarczy spojrzeć na mechanizm, który służy do obliczania wyników wyborów, przeliczania głosów na liczby mandatów poselskich, żeby zobaczyć, że dwa płuca to znacznie mniej posłów, czyli krótko mówiąc ci, którzy idą tą drogą, po prostu idą ku przegranej. I tutaj nasze stanowisko jest jasne. Poprosiliśmy tych, którzy odeszli o to, żeby wrócili. I ta propozycja jeszcze ciągle jest aktualna, ale oczywiście ona nie będzie aktualna wiecznie, z tego względu, że my nie chcemy mieć w naszych szeregach ludzi, którzy robią jakieś próby, niezbyt przemyślane, a następnie wracają wtedy, kiedy wiadomo, że tak naprawdę chodzi już tylko o obecność w parlamencie, a innych szans nie ma. Czyli krótko mówiąc. Jest propozycja. Ona jest bardzo wyraźna i albo będzie przyjęta, albo nie będzie przyjęta i no cóż, wtedy będą tego konsekwencje niedobre dla prawicy, a są że najgorsze właśnie dla tego środowiska. Bardzo proszę dwa ostatnie pytania. Pierwsze Fakty TV. Krzysztof Służyński, Fakty TV. Przepraszam, nie wstanę, bo boję się, że kolegom zasłonię w kamerze. Panie Prezesie, Panie Przewodniczący, znaczy, Nasuwa się takie pytanie, czy będą kolejne e, to pytanie do Pana Prezesa, czy będą kolejne tego typu konferencje, czy będzie no, jakiś konwent świętej Katarzyny, bo już mówię z przymrużeniem oka, trochę taki zjednoczeniowy polskiej prawicy nie mówię tylko o Solidarnej Polsce, mówię o PJT, które no, jest rozbitym się ugrupowaniem, ale cały czas funkcjonuje na... na na obooczu sceny politycznej. I pytanie do Pana Marszałka. Czy Pan równie surowo ocenia Solidarną Polskę jak Pan Prezes Jarosław Kaczyński? Bo nie muszę Panie Panu przypominać, że w tej samej sali Pan deklarował porozumienie, czy deklarował współpracę ze Zbigniewem Ziobrą. Jaka jest Pana ocena Solidarnej Polski? Czy równie surowa? Dziękuję. Jeżeli chodzi o Pejo, to my traktujemy to formalnie jako przeszłość, w no, której czy Solidarną Polską Pan yy, na jakiejś bazie, czy widzi Pan jakieś warunki brzegowe do tego, żeby szukać jakiegoś porozumienia, współpracy? Panie redaktorze, my jesteśmy gotowi do wybaczenia, oczywiście na pewnych warunkach. No yy, i przyjęcie koleżanek i kolegów z powrotem do naszego klubu. Ta propozycja jest w tej chwili aktualna, no ale za jakiś czas i to to pewnie niezbyt długi już nie będzie aktualna. Tyle nie będzie. Bardzo proszę o te... A, jeszcze, A, jeszcze, to, Myśmy tak, ja prowadzili długie, to jest 100 dni mniej więcej, prawda, rozmowy z kolegami, którzy organizują Solidarną Polskę. I przekonałem mnie o jednym, że to nie jest nowa jakość ideowa na polskiej prawicy, której możemy przekazać dorobek i dziedzictwo, przede wszystkim to ogromne zaangażowanie ludzi naszej partii. Dlatego w ubiegłą niedzielę bodaj nasza Rada Polityczna podjęła decyzję. O kontynuacji samodzielnej y, działalności politycznej prawicy Rzeczypospolitej y, i o y, rozmowach z y, ugrupowaniami, przede wszystkim tymi, które, no, jak mówił dzisiaj, Prawo i Sprawiedliwość może zbudować większość na prawicy, doprowadzić do zmiany. My kontynuujemy samodzielną działalność prawicy Rzeczypospolitej. Oczywiście ja mam przekonanie republikańskie, uważam, że lepiej jak ludzie działają niż jak nie działają, więc y, kolegom. Życzę udanego kongresu, natomiast oni dopiero w swojej działalności ewentualnie muszą pokazać o co chodzi. O co chodzi, jakie to są poglądy. Nie, nie tylko. tylko jakie są plany polityczne, plany wyborcze, ale jakie są poglądy. Nas te długie rozmowy przekonały o jednym, że mamy obowiązek kontynuować naszą działalność i że to nie jest nowa jakość w życiu publicznym. Bardzo proszę o wiadomości. Anna Haus-Michalska, wiadomości. Najpierw pytanie do Pana Marszałka. Chciałam zapytać, czy pan i wrócić do ochrony życia początkowego? czy Pan przed wyborami, kiedy będzie powstał wspólny program Waszych partii, bo jak nie mam, nie będzie akcesu do jednej partii, czy Pan oczekuje jakiejś wyraźnej deklaracji, że Prawo i Sprawiedliwość tą sprawą będzie chciało się zająć, wzmocnić ochronę życia początkowego? I do Pana Prezesa, czy ta deklaracja o współpracy przedwyborczej. Zawierana na 3 lata przed wyborami. To jest znak, że Państwo spodziewacie się wcześniejszych wyborów, czy też planujecie przez te 3 lata jakoś wspólnie pisać w Teraz Nie planujemy szybszych wyborów, to znaczy nie możemy planować, bo to nie od nas zależy, a nie widzimy w tej chwili przesłanek poważnych, żeby sądzić, że do takich wyborów dojdzie. Natomiast ja chciałbym Państwu przypomnieć głosowanie naszej partii w sprawie ustawy zaostrzającej obecnie obowiązujące przepisy dotyczące aborcji. To było głosowanie jednolite tego klubu, mimo braku dyscypliny. My w takich sprawach nie wprowadzamy dyscypliny za tą ustawą, która no, idzie naprawdę daleko. Także nie sądzę, że w tej sprawie tutaj był jakiś poważniejszy. Czy mamy dobrą współpracę w tej chwili? Dlatego, że y, y, Rzecznik y, w rządzie pana premiera Kaczyńskiego, poseł Dziedziczak y, jako przewodniczący Społu Ochrony Życia w tej chwili y, organizuje w Sejmie y, szerokie międzypartyjne podpisy pod y, uchwałą w sprawie in vitro potwierdzającą prawo do życia dzieci poczętych pozaustrojowo i takiego stanowiska my oczywiście oczekujemy od każdej partii, która korzysta z poparcia polskich chrześcijańskich wyborców, których jest, no to, to są wartości uznawane przez 90% społeczeństwa, nawet jeżeli są tylko uznawane, jak mówili o soscy, a nie są przeżywane, no ale, ale to są wartości, które są podstaw naszego życia społecznego i takiego stanowiska oczywiście oczekujemy od wszystkich na no, przy okazji chcę Państwu powiedzieć, że nasze dzisiejsze spotkanie ma pewien y, walut symboliczny, dlatego, że myśmy pierwotnie planowali e, przeprowadzić je wczoraj. To, że jest dzisiaj, to jest, czyli w Dzień Przyjaźni Polsko-Węgierskiej 6 lat temu y, uchwalony. To jest tylko przypadek, że ono jest dzisiaj, po prostu sala była zajęta, ale przypadek szczęśliwy, dlatego, że dzisiaj jest ósma e, rocznica y, uchwalenia przez Sejm Rzeczpospolitej e, Narodowego Dnia Życia który wtedy w opozycji przegłosowaliśmy, mimo że byliśmy w opozycji i myślę, że to ma dużą wartość symboliczną. Dziękujemy i zapraszam Panie Premierze, pan Marszałku, tutaj do wspólnego zdjęcia. <grymne> Piotr Dobrze Panowie, dziękujemy bardzo.